Zapraszamy do obejrzenia filmu instruktażowego pierwszej pomocy przedmedycznej, a dokładnie resuscytacji krążeniowej u osób dorosłych, jak i dzieci, które są nieprzytomne i nie oddychają. Instruktorem będzie ratownik medyczny Dawid Piłat.
Dzień dobry Państwu.
Widzimy leżącą osobę na ulicy. Sprawdzając najpierw bezpieczeństwo, sprawdzamy, czy zareaguje, czy tylko śpi, czy jest upojona alkoholem. Reakcję sprawdzamy przez potrząśnięcie za ramiona i głośne zapytanie, co się stało, bądź poproszenie, żeby otworzył oczy. Jeżeli jest taka możliwość, w czasie pandemii zakładamy osobie poszkodowanej maseczkę na twarz. Następnie oceniamy przez dziesięć sekund, obserwując ruchy klatki piersiowej, czy nasz poszkodowany oddycha, czy klatka się unosi i opada. Nie skracajmy tego czasu dziesięciu sekund. Jeśli oddechu nie ma, klatka się nie unosi, bądź mamy wątpliwości, czy się unosi, natychmiast rozpoczynamy uciśnięcia klatki piersiowej. Uciskamy non-stop, bez żadnych przerw, mając proste łokcie, nachylając się bardzo nad osobą poszkodowaną, wciskamy głęboko na co najmniej pięć centymetrów. Trzeba użyć dużo siły, aby tę, tę głębokość uzyskać. Równo oddychajmy, potraktujmy te uciśnięcia, tą resuscytację krążeniowo-oddechową jak powolne bieganie, jak trening biegowy. Tempo uciśnięć wynosi co najmniej sto na minutę, czyli w trakcie sześćdziesięciu sekund musimy co najmniej sto razy ucisnąć na głębokość pięć centymetrów klatkę piersiową. To jest tempo, które nam pozwoli prawidłowo, w prawidłowym tempie uciskać klatkę piersiową. Ogólnoświatowe zalecenia co do resuscytacji krążeniowo-oddechowej wskazują, aby ratownicy w-, przy uciśnięciach klatki piersiowej zmieniali się co około dwie minuty. Już przed pandemią ogólnoświatowe towarzystwa, które wskazywały nam kierunek postępowania skutecznego przy osobach nieprzytomnych, nieoddychających, dla osób nieprzeszkolonych nie zalecały prowadzenia resuscytacji oddechowej, czyli wtłaczania powietrza, wykonywania tak zwanych oddechów ratunkowych. Teraz, kiedy na świecie szaleje pandemia, zaleceniem jest tym bardziej nie wykonywanie oddechów ratunkowych, a tylko i wyłącznie uciśnięcia klatki piersiowej.